Witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Będziemy wspólnie komentować dla Państwa ten mecz towarzyski.
Dzisiaj zobaczymy, jak biało-czerwoni grają przeciwko Bayernowi Monachium. Sędzia gwizdkiem rozpoczął spotkanie.
Przy piłce Bayern Monachium.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Nieczysto, wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny. Mączyński. Ach, szkoda, strata. Vidal. Jerome Boateng. Benatia. Maciej Rybus. Krychowiak! Aj, jaka bramka! Bramkarz został w tej sytuacji zupełnie sam. Nie miał szans tego obronić.
Żadny. 2 na 1, podanie i piłka bez problemu ląduje w siatce.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Z tej odległości nie można się pomylić. Bramkarz był bezradny.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest 1-0.
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Kapitalna wrzutka! Piłka w siatce! Brawo! Remis! Spójrzmy w powtórce, jak pięknie wykończył głową tę akcję.
W powietrzu jest za mocny dla rywali. Główkować to on potrafi. Wspaniała skoczność tego zawodnika i wyczucie piłki. On doskonale wie, gdzie chce ją uderzyć.
Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra... Robert Lewandowski odbił piłkę. Miller. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Uwaga, może być groźnie. Spalony! Szkoda tej szansy. Mączyński. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Lewandowski! Piękne uderzenie Roberta Lewandowskiego.
No, pokazał nam teraz, co potrafi.
Trudno, Jacek, oczekiwać od bramkarza, żeby w takich okolicznościach interweniował skutecznie.
Z pewnością nie sposób przewidzieć, jak zachowają się rywale, gdy ich jest dwóch, a bramkarz tylko jeden.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. 2-1 to nie jest duża przewaga. Vidal. A teraz przy piłce Xabi Alonso. No, może być groźnie. Robben i... No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi. Dobre, ofensywne wyjście. Robert Lewandowski! A, poprzeczka! Sławomir Peszko! Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny. No i Lam. Ta drużyna świetnie się rozumie, wspaniała seria podań. Mija obrońcę. Cudownie dograł! Jest okazja! Miller!
Mączyński. Wybiega na pozycję. Milik, ależ wspaniała bramka. Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Wynik 3-1 nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa i obie drużyny dobrze o tym wiedzą. Miller. Uderza Thomas Miller. O wiele za wysoko nad poprzeczką. Niedokładnie rozpoczynali od Robert Lewandowski. Piłka trafia w poprzeczkę. Pewna interwencja bramkarza i nie ma gola.
Takie główki on wyłapuje.
Sędzia kończy pierwszą połowę. 3-1. Bardzo dobra. Proszę Państwa, rozpoczynamy drugą połowę. Być może są tacy, którzy nie widzieli pierwszej. Przypominam, biało-czerwoni prowadzą. Robert Lewandowski. Szansa! Ech, szkoda, niestety, pechowo Lewandowski przestrzelił.
Widać, że Robertowi bardzo zależy na dołożeniu dziś kolejnego trafienia.
A teraz Robben. Vidal. Dobre przejęcie, brawo. Robert Lewandowski! Niewiele brakowało. Glik. Lewandowski. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Xabi Alonso. Mamy bramkę, proszę Państwa!
Bramka, którą właśnie oglądamy, zmniejsza przewagę rywali do zaledwie jednego gola.
Emocje sięgają zenitu. Czy starczy im czasu, aby wyrównać?
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Jest 3-2, no i oba zespoły będą teraz szaleńczo szukały kolejnych goli. Milik! Aj, pech, słupek! No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmianę.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
A teraz Xabi Alonso. Grzegorz Krychowiak. Lewandowski. I piłka w rękach bramkarza. Mączyński. Piłka trochę przypadkowo trafiła sędziego. Ależ kapitalna interwencja. Znakomicie złapał. Miller. Lam. Efektowne, świetne podania i dokładne. O to chodziło! Dobrze wyszedł i dość pewnie złapał tę piłkę z tego dośrodkowania, zażegnując zagrożenie. Znalazł się na czystej pozycji. Kamil Grosicki. Gol! Brawo, Polacy! Coraz bardziej dominują w tym spotkaniu, potwierdzają swoją przewagę kolejną bramką. 4-2. Dwubramkowa przewaga daje pewien komfort, ale wystarczy jeden błąd i robi się naprawdę gorąco. No, grać będą teraz w innym składzie, szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
Milik. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Dawid Alaba. Miller. I teraz dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego. Dobrze, przebił się. Wychodzi na czystą pozycję. Milik, niecelny strzał.
Ostatnie 8 minut regulaminowego czasu gry przed nami. Lam! Aż się wierzyć nie chce, że nie padła bramka.
Widać, że drybling opanował do perfekcji. Musi jedynie dopracować wykończenie.
Słusznie, że trener zdecydował się zdjąć go z boiska.
No, dziś nie jest jego dzień. Szło mu na murawie wyjątkowo kiepsko.
Grzegorz Krychowiak. Mączyński. Milik! Bramka nie, słupek! Boateng wykopuje piłkę byle dalej od bramki. Robben. Miller. Dobre przejęcie podania w środku pola. Peszko. Milik. Wspaniałe podanie. Kamil Grosicki. Piękna interwencja. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. Koniec spotkania. 4-2 to końcowy rezultat. Choć to tylko mecz towarzyski, ale zawsze miło jest zwyciężyć.
Tak.
Krychowiak! Kapitalna wrzut! Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Lewandowski wybiega na pozycję. Milik. Xabi Alonso znalazł się na czystej pozycji. Kamil Grosicki.